Zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszego filmu, w którym odblokujemy, wymaksujemy i przetestujemy nowego, legendarnego zadymiarza o nazwie Sandy, to chciałem wam powiedzieć, że po dzisiejszym odcinku aż dwie osoby dostaną ode mnie tego zadymiarza za darmo. Aktualnie Sandy kosztuje w grze 700 gemów, niestety nie ma na niego żadnej przeceny. 700 gemów to jest około 190 zł i dwie osoby po dzisiejszym odcinku dostaną tę postać za darmo. Tak naprawdę macie dwie możliwości, żeby go zgarnąć. Mówię go, bo przypominam, że jest to chłopak. Pierwsza możliwość, żeby go zdobyć, jest tutaj na YouTubie. Jeżeli oglądacie ten film, to wystarczy, zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek, no i na dole napiszecie byle jaki komentarz. Spośród osób, które to zrobią, wybiorę jedną osobę, która otrzyma ode mnie albo kartę Google Play, jeżeli macie telefon z Androidem, albo kartę do App Store'a, jeżeli macie iPhone'a, o wartości 190 zł, za którą kupicie sobie tego zadymiarza. Aha, osobę, która wygrała, ogłoszę w kolejnym odcinku. Druga możliwość na zdobycie tej postaci zupełnie za darmo jest taka, że dzisiaj o godzinie 18:00 na moim profilu na Facebooku, do którego link jest podany w opisie, odbędzie się, moi drodzy, transmisja na żywo. W trakcie tej transmisji na żywo, która potrwa od 18 do 21, rozdam, moi drodzy, jednego legendarnego zadymiarza osobom, które będą na live'ie. Więc wystarczy, że dzisiaj w środę od godziny 18:00 będziecie oglądali live'a na moim profilu na Facebooku, bo w trakcie jego trwania od 18 do 21 jeden szczęśliwy oglądający dostanie Sandiego za darmo. To teraz już oficjalnie siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Tak, moi drodzy, mamy środę, godzinę 10:00, gdy to nagrywam i w końcu, moi drodzy, doczekaliśmy się w grze aktualizacji. To oznacza, że pojawiły się wszystkie zapowiadane nowości, w tym także, moi drodzy, nowy, legendarny zadymiarz Sandy. Jak widzicie, w dzisiejszym sklepie mamy ofertę specjalną na Sandiego, czyli najnowszego zadymiarza, za jedyne 700 gemów. 700 gemów to jest prawie, słuchajcie, 200 zł, ale ja w dzisiejszym odcinku oczywiście tego legendarnego zadymiarza odblokuję i na waszych oczach spróbuję go wymaksować. Mam w tym momencie, jak widzicie, w lewym dolnym rogu 144 zwykłe Brawl Boxy, do tego jednego Big Boxa oraz, moi drodzy, walej pucharów. Jak widzicie, mamy jedną mega skrzynkę. Mam nadzieję, że tyle skrzynek wystarczy, aby wymaksować Sandy co najmniej na 9. moc, plus mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda się odblokować może jednego, a może nawet dwa Star Powery do nowej postaci. Okej, moi drodzy, doładowałem sobie brakujące gemy, mam w tym momencie 832 klejnoty. No i to jest, moi drodzy, czas najwyższy, aby odblokować Sandy. Zwróćcie uwagę, że tutaj mam jeszcze krótki opis. Sandy to zadymiarz, któremu odebrano sen. O, to chyba ja dzisiaj rano. Ale za to dano władzę nad piaskiem. Potrafi miotać wrogów ostrym żwirem albo wznieść burzę piaskową, by ukryć sojuszników. Zwróćcie uwagę, jak Sandy wygląda z każdej strony. Ma tutaj, jak widzicie, glutka z nosa, który mu się pompuje. Ciekawa animacja. Tak wygląda, jest garbiony, jak widzicie, śpi. Po prostu Sandy śpi. Mam nadzieję, że ten jego sen nie przeszkodzi mi w trakcie dzisiejszego grania, ale moi drodzy, zanim to naciskamy kup i jak widzicie, moi drodzy, nowy, legendarny zadymiarz Sandy jest w tym momencie odblokowany.
Pięknie to wygląda, jak widzicie, kolejna nowa postać już jest w moim posiadaniu. W tym momencie znowu posiadam wszystkich zadymiarzy w grze. Wejdźmy sobie w listę zadymiarzy, zwróćmy uwagę, jak to wygląda, gdzie Sandy będzie na samym dole. Zwróćcie uwagę, jaki fajny awatar ma Sandy. Okej, Sandy, jak widzicie, jest już wybrany, mamy go w tym momencie w lobby, niech on sobie idzie spać, a my, moi drodzy, w tym czasie spróbujemy go wymaksować. Zacznijmy sobie od otwarcia mega skrzynki z Alei Pucharów, zobaczymy, co z tej mega skrzynki nam wypadnie. Ale uwaga, naciskamy. I mamy 197 punktów mocy. Okej, ulepszę sobie od razu, moi drodzy, Sandiego. Mamy go już na mocy piątej, także szybko to poszło. Jak na jednego megaboxa to dobry wynik. No i słuchajcie, zaczynamy z otwieraniem tych pozostałych skrzynek. Mamy jednego big boxa, otwórzmy sobie tego big boxa. Okej, mamy punkciki, mamy bilet na wydarzenie, mamy klejnoty, także fajnie. No i teraz, moi drodzy, ja będę szybko otwierał te 140 skrzynek i zobaczymy, czy coś wypadnie. Wow, mamy, słuchajcie, nowego Star Powera. Star Power do Gina o nazwie Hard Ducha. Gdy jego super atak jest w pełni nadawany, Gin zadaje plus 300 punktów obrażeń. Super. Wow, kolejny Star Power, słuchajcie, tym razem Star Power do Bibi o nazwie Turbo. Po napełnieniu paska Turbo Bibi zwiększa swą szybkość o 12%. Ja dziękuję. Kolejny, drugi już Star Power. Kolejny Star Power, słuchajcie, trzeci Star Power. Tworzyłem jakieś 30 skrzynek i już 3 Star Powery. Mamy tym razem Star Power do Shelly o nazwie Szok Bitewny. Pociski super ataku Shelly spowalniają wrogów na 3 sekundy. Ekstra. Okej, moi drodzy, otworzyłem 44 skrzynki, wypadły nam 3 Star Powery i sporo punktów do Sandy. Zobaczmy, jak możemy już, słuchajcie, Sandiego tutaj ulepszyć. Ulepszamy go na poziom 6, 7. No i jak widzicie, na poziom 8 nie możemy go jeszcze ulepszyć, bo nie ma wystarczającej liczby punktów. No trudno, próbujemy, zbieramy dalej. Okej, słuchajcie, otworzyłem kolejne 20 skrzynek. W tym momencie, jak widzicie, zostało mi ich 80. Będzie 79, bo przez przypadek kliknąłem, ale wejdźmy w zadymiarzy, zjedźmy na dół i zwróćcie uwagę, że z tych 21 skrzynek zdobyłem tylko 284 punkty. Powiem wam szczerze, w takim tempie może nam się nie udać, więc kupimy teraz szybko dwa megaboxy. Wchodzimy do sklepu, wydajemy gemy, słuchajcie, 80 gemów na pierwszego megaboxa. Uwaga, kupujemy, mamy 261 monet oraz 163 punkty do Sandiego. No i to już jest dużo lepiej, dobra, do tego bilet na wydarzenie i podwajać żetonów, super. Kupujemy kolejnego drugiego megaboxa, uwaga, znowu 80 gemów, znowu 175 monet, czyli trochę mniej i 109 punktów do Sandiego. Mamy dodatkowo Star Power, moi drodzy, Star Power do Franka o nazwie Gwiezdna... Nie, nie Gwiezdna Moc, tylko Kradzież Mocy. Frank kradnie moc pokonanego zadymiarza, zwiększając zadawane przez siebie obrażenia o 50% przez 12 sekund. Super Star Power, bardzo się cieszę. No i do tego bilety na wydarzenie. Dobra, spróbujmy, słuchajcie, ulepszyć Sandy. Jak widzicie, ulepszamy na poziom 8 i teraz brakuje nam jeszcze ile? No tutaj troszkę ponad 200, a właściwie ponad 300 punktów mocy. Okej, moi drodzy, plus 10 punktów mocy do Sandiego i jak widzicie, w tym momencie możemy ulepszyć go na kolejną dziewiątą moc. W takim razie wchodzimy, klikamy, słuchajcie, ulepszenie. Jak widzicie, mamy w tym momencie dziewiątą moc i możemy teraz polować na Star Powera. Póki co w grze jest dostępny tylko jeden Star Power. Star Power nazwie Zabójcze Piaski, który działa tak, że burza piaskowa zadaje teraz wrogom 200 punktów obrażeń na sekundę. Zostało nam, słuchajcie, 38 skrzynek, żeby tego Star Powera trafić i trzymajcie kciuki, żeby w dzisiejszym odcinku się udało. Okej, jest, moi drodzy, Star Power, ale niestety nie do Sandy, tylko do Kruka, co też jest fajne. Star Power nazwie Super Toksyczny, trucizna Kruka wysysa siłę z jego wrogów, którzy po zatruciu zadają obrażenia mniejsze o 13%. Okej, moi drodzy, ostatnie 5 skrzynek, słuchajcie, zostało nam do otwarcia. Uwaga, naciskamy, lecimy już teraz wspólnie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko monety, niestety tutaj nie, kolejna skrzynka, powoli tracę wiarę, że uda się Star Powera dzisiaj odblokować, ale jeśli nie dzisiaj, to spokojnie, w kolejnym odcinku na pewno sobie go kupimy, bo pewnie się pojawi w sklepie. Lecimy dalej, trzy skrzynki, uwaga, znowu tylko monety, uwaga, dwie ostatnie skrzynki, przedostatnia skrzynka, klikamy i... No i niestety, monety, do tego bilety na wydarzenie. No i moi drodzy, ostatni zwykły Brawlbox. Gdyby z tego Brawlboxa wypadł Star Power, to to byłoby coś, słuchajcie, niesamowitego. Uwaga, naciskamy, stukamy i sprawdźmy, co tu będzie. Mamy monety, mamy bilety na wydarzenie, ale niestety nie mamy Star Powera do Sandiego. No dobra, w takim razie, jak widzicie, wymaksowaliśmy Sandiego, ale niestety bez Star Powera. Tego Star Powera odblokujemy, przetestujemy w kolejnym odcinku, ale póki co wybierzmy sobie tego zadymiarza i zagrajmy nim każdy tryb, zobaczymy, jak nim się gra. Okej, zaczynam, słuchajcie, od starcia solo. Jest to mapa, która wydaje mi się na Sandiego nie jest może jakoś super dobra, ale jak widzicie na dole już jakiś Sandy z nami gra. Ciekawe właśnie, ile osób będzie miało tego zadymiarza, bo no nie ma co ukrywać, słuchajcie, jest to postać bardzo, bardzo droga. Zwróćcie uwagę, że faktycznie rzucamy tutaj piaskiem. Oj, tamten ma już, jak widzicie, ulta naładowanego, dobra. No i teraz nie wiadomo, gdzie ten Sandy jest. Okej, podniósł Power Cubesa, schował się w burzy piaskowej. Ja za chwilę też oczywiście tą burzę piaskową przetestuję i na tej mapie, z tego co wiem, mamy również, słuchajcie, soczki, mamy koktajle, także trzeba będzie tutaj je zaraz pewnie wykorzystać, dobra. Pięknie, Sandy pokonany, okej, podnosimy Power Cubesa i lecimy po soczek, który, a nie, który myślałem, że jest tutaj po tej stronie, ale to jest tylko skrzynka. Mam już ulta naładowanego, słuchajcie, czterech zadymiarzy zostało tutaj jeszcze na mapie. Ja się może schowam, poczekam, aż zostanie, słuchajcie, jedna osoba, wtedy użyjemy burzy piaskowej i spróbujemy wygrać. Okej, moi drodzy, mamy wielkie starcie, Sandy pokonała Sandy i teraz, słuchajcie, mamy pojedynek Sandy versus Sandy. Zobaczymy, jak to się zakończy, okej, no niestety, Sandy, jak widzicie, miała soczek i nawet nie zdążyłem nacisnąć ulta. No trudno, w takim razie, słuchajcie, przetestujemy ulta Sandy tutaj na zbiorach klejnotów, bo jak widzicie, mamy odpalony kolejny tryb i wydaje mi się, że na tym trybie Sandy będzie wymiatać. Takie mamy, słuchajcie, wrażenie. Póki co gra mi się naprawdę bardzo dobrze. Okej, użyjmy, jak widzicie, teraz tej piaskowej burzy i jak widzicie, przeciwnicy kompletnie nie mają pojęcia, gdzie jesteśmy. Bardzo fajnie to działa, jak widzicie, jesteśmy dzięki temu niewidzialni. Oni mogą sobie próbować do nas strzelać, ale my możemy bardzo fajnie się dzięki temu ukryć. Dobra, tam po prawej stronie Bibi, słuchajcie, bardzo fajne obrażenia mam Sandy. Okej, udało mi się tutaj Bibi pokonać, dobra. Mamy kolejnego ulcika gotowego, więc możemy sobie go od razu tutaj wykorzystać. No i dalej, jak widzicie, będziemy niewidzialni. Bardzo fajnie to działa. Jest to, słuchajcie, moim zdaniem mega OP na tym trybie. Także fajnie, że takiego zadymiarza wprowadzili. No, Sandy ewidentnie dzięki temu super atakowi zasługuje na to, żeby być legendarnym zadymiarzem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zwróćcie uwagę, kolejny raz mam naładowany, więc tak naprawdę, słuchajcie, prawie ciągle, jak dobrze wszystko się ułoży, można być, słuchajcie, tutaj na środku niewidzialnym. Super sprawa, bardzo fajnie to działa, bardzo fajnie to wygląda. Tam znowu 8-bicik pokonany. Oj, tutaj Bibi, jak widzicie, rzuciła swoją gumą w nas, ale teraz pięknie, Mortis porobiony, rzućmy sobie jeszcze raz tutaj, słuchajcie, ulcika, no i na spokojnie możemy teraz się w tej burzy chować. Mega spoko sprawa, bardzo fajnie, jak widzicie, to działa, bardzo łatwo się dzięki temu gra. Pytanie tylko, czy nas tutaj nie zdążą pokonać, już raczej nie zdążą, nie wiedzą kompletnie, słuchajcie, gdzie jesteśmy, nie wiedzą, czego się spodziewać, chociaż tutaj, jak widzicie, Bibi nas porobiła. Oj, trzeba uważać teraz mocno, dobra, cofnijmy się, nie ryzykujmy, poczekajmy sobie tutaj na respie i wydaje mi się, że będzie kolejny dosyć łatwy winek. Uwaga, 4 sekundy, moi drodzy, 3, 2, 1, na sam koniec jeszcze burza piaskowa, koniec rozgrywki, jak widzicie, meczek bardzo łatwo wygrany, super postać, bardzo mi się podoba, szczególnie na zbiorach klejnotów. Zobaczymy, jak będzie na kolejnych trybach. Okej, zagrajmy w takim razie napad. Powiem wam szczerze, że niestety nie ma jeszcze nowych trybów w grze, także musimy grać tylko te tryby, które wcześniej już były, ale zagramy sobie napad, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo czuję, że tutaj, słuchajcie, też może być bardzo fajnie. Zaraz oczywiście puścimy sobie tutaj tą burzę piaskową, spróbujemy się w niej schować, tylko okej, muszę właśnie sobie tego ulta naładować. Dobra, ult naładowany, ale zginę, użyję go dopiero za chwilkę, jak po raz kolejny tutaj wejdziemy. Tutaj widzicie, pokonany, chodźcie, rzucam teraz szybciutko, słuchajcie, burzę piaskową. Oj, tam Piper mnie trafiła, niestety, kurde, dali radę mnie pokonać, mimo tego, że byłem niewidzialny, akurat im się udało, ale zwróćcie uwagę, że oni nawet, słuchajcie, nie mogą do nas podejść. Może teraz będą próbowali, ale jak widzicie, Sandy ma mega dużo obrażenia, szczególnie, słuchajcie, na tej dziewiątej mocy, dobra. Tam mamy jeszcze 8-bicika, którego za chwilę spróbujemy pokonać. Okej, ja pójdę sobie może tą stroną, pięknie, zaatakujemy, słuchajcie, ich z każdej strony i zobaczymy, jak to wyjdzie. Znowu rzuciłem tego ulta, ale niestety znowu troszkę nieudanie. Może to 3 razy sztuka, zaraz zobaczymy. Bardzo długo, słuchajcie, ten mój ult się utrzymuje, jak widzicie, jeszcze przed chwilą był on tutaj widoczny. No i teraz, może teraz, słuchajcie, nam się tutaj uda, dobra, 8-bit już w tym momencie mnie widzi, bo jestem bardzo blisko niego, okej. Udało się jeszcze uciec, ale jak widzicie, znowu pan mnie tutaj widzi. To nic, wydaje mi się, że raczej wygramy. Fajna jest to burza piaskowa, chociaż jeszcze nie wiem, jak do końca jej tutaj na napadzie używać, ale wydaje mi się, że raczej nie ma szans, słuchajcie, żebyśmy ten meczek już tutaj przegrali. Zwróćcie uwagę, że ja robię tutaj z nimi co chcę. Tutaj mamy Piper, która będzie pewnie pokonana. Tak, ona użyła ulta, ale ten ulcik też nie za wiele nam tutaj zrobił. Mamy Pam, zwróćcie uwagę, czy damy radę ją porobić? Chyba niestety nie. Ajajaj, niewiele zabrakło. Ale zwróćcie uwagę, że oni mają, słuchajcie, ogromny problem, żeby w ogóle się z tego respa wydostać. Jak widzicie teraz burza piaskowa bardzo ładnie rzucona. Oni nie wiedzą kompletnie, gdzie jesteśmy. Mogą tutaj tylko nas próbować szukać, jak widzicie. Pamka dostała i czy damy radę to wygrać? Słuchajcie, 10% zostało. Uwaga, 3. Czy dam radę ich dobić? Mam nadzieję, że tak. 1 i kurde, nie dałem rady. Ja dziękuję. 1%, słuchajcie, ich sejfu zostało, ale tak czy inaczej oczywiście udało się wygrać. W takim razie, słuchajcie, zagrajmy na ostatnim dostępnym dzisiaj trybie, czyli na zadymie, na której, kurde, chyba strzelą nam bramkę od razu na początku, więc będzie trzeba ich gonić. Zobaczymy, jak Sandy tutaj się sprawdzi, jak ten ult będzie jego tutaj działał. Mam nadzieję, że będzie fajnie, że będzie dobrze to wyglądało. Zaraz się, słuchajcie, okaże. Dobra, tam Sandy już pokonany, pięknie. Leon leci jeszcze na ulcie, dobra, tutaj Bibi przyjęła piłkę i teraz, pięknie, moi drodzy, lecimy, uwaga, z piłeczką. Ja rzucam tutaj ulta na środeczek i zobaczymy, jak to zaraz się potoczy. Ciekawe, czy ta piłka jest, słuchajcie, dla nich widoczna. To jest bardzo ciekawa sprawa. Ja tutaj, słuchajcie, lecę, spróbuję wejść do bramki i nie wszedłem do bramki, ale jak widzicie, strzeliłem gola. No to mamy teraz 1-1 i bardzo ciekawe, jak to zaraz się wszystko tutaj jeszcze potoczy, jak to się wszystko tutaj zaraz Zakończy. Dobra, tam mamy Bibi, Bibi pokonana, pięknie. Okej, mamy też tutaj Franka, Frank też porobiony, słuchajcie, rzucamy znowu, ups, ulcikiem, nie, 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 ja nie chcę piłki, ja nie chcę piłki. O, tutaj Sandy rzuciła ulta, my też, słuchajcie, możemy tutaj rzucić i zwróćcie uwagę, mamy dwa ulty z dwóch przeciwnych drużyn, całkiem fajnie to wygląda. Ja mogę, słuchajcie, dorzucić jeszcze jedną moją burzę. Wow, i te burze się na siebie, słuchajcie, nakładają, więc mega kozacko to się tutaj prezentuje, dobra. Tutaj mamy Bibi, która, okej, pokonała mnie, niestety nie udało się strzelić bramki, ale zaraz będziemy próbować dalej. Oni teraz nas gonią, oni, słuchajcie, idą do nas, ale nic im to, jak widzicie, nie daje, bo super, udało się ich pokonać, prawie wszystkich poza Frankiem. Ja tutaj w takim razie jeszcze rzucam sobie, o kurde, ulta! Chciałem rzucić ulta, niestety kopnąłem piłkę. Tak też się, moi drodzy, zdarza. Dobra, tutaj leci, jak widzicie, Sandy z piłeczką. Okej, nie wiem, czy dam radę sam jego pokonać. Że Sandy tutaj leci do nas, dobra, udało się jeszcze to obronić, pięknie. Mamy Leona, mamy Franka, który strzeli nam bramkę. No i niestety na tym trybie wygrać się nie udało. I na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Powiem wam, że postać jest mega fajna, mega kozacka. Gorąco polecam wam każdemu, żebyście ją mieli, żebyście ją trafili. Trzymam za to kciuki. A jeśli chcecie zapomóc swojemu szczęściu, to macie, tak jak mówiłem, u mnie szansę zdobyć dwie takie postacie za darmo. Wiecie, co trzeba zrobić, jeśli nie wiecie, to obejrzyjcie początek tego filmu. Ja póki co bardzo dziękuję wam za uwagę, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia już dzisiaj w środę o 18:00 na moim live'ie na Facebooku. Bye bye!